Jak podają media, Raków podjął decyzję w sprawie trzech zawodników, w tej chwili przebywających na wypożyczeniu w Częstochowie. Zdaniem Mariusza Rajka z przeglądu sportowego Onet przy Limanowskiego prawie na pewno zostaną Jonatan Braut Brunes, Péter Baráth i Jesús Díaz. Jeśli chodzi o wykup norweskiego napastnika, ma on być przesądzony. Mimo nieprzekonujących początków w zespole spod Jasnej Góry, 24-latek prezentuje aktualnie bardzo wysoką formę, stając się jednym z kluczowych zawodników w kadrze, którą dysponuje trener Marek Papszun. Wiosną zdobył 8 bramek, a łączny bilans 12 ligowych trafień czyni go najskuteczniejszym graczem w szeregach medalików. Z tego względu Raków już jakiś czas temu postanowił, że sprowadzi Brunesa latem na stałe. Mówi się, że obecny lider Ekstraklasy będzie musiał zapłacić za ten transfer 1 700 000 euro i tym samym przebije dotychczasowy rekord zakupowy. W przypadku Petera Barátha częstochowianie także wyrazili chęć dalszej współpracy. Pojawiła się szansa wyciągnięcia go z węgierskiego Ferencvarosu za przystępną kwotę, lecz wszystko zależy od oczekiwań, jakie w rzeczywistości postawi macierzysty klub zawodnika. 1 000 000 euro lub więcej mogą przekreślić nadzieję na zamknięcie tej operacji. 23-latek ceniony jest zwłaszcza za uniwersalność. Może bowiem grać zarówno w środku pola, na pozycji nominalnej ósemki lub defensywnego pomocnika, jak i jako jeden z trójki defensorów. Jesús Díaz to natomiast transfer last minute Rakowa z letniego okienka. Kolumbijczyk wzmocnił szeregi drużyny prowadzonej przez trenera Papszuna w ramach wypożyczenia ze Stali Rzeszów. Od tamtej pory strzelił gola oraz zaliczył asystę w 21 ligowych spotkaniach. Stosunkowo niedawno 50-letni szkoleniowiec medalików przyznał wprost, że chce, by klub zatrzymał atakującego, a wedle doniesień Mariusza Rajka będzie to możliwe z uwagi na niezbyt wysoką klauzulę wykupu.